Piątek, szóstego grudnia, siódma czterdzieści dwa. To są komentarze giełdowe BossaFX. Ja nazywam się Michał Pietrzyca i zapraszam do wysłuchania analizy technicznej kontraktów futures na indeksy giełdowe. S and P pięćset znajduje się w rejonie tysiąc siedemset osiemdziesiąt siedem punktów, minimalnie powyżej H trzy według Camarilla tysiąc siedemset osiemdziesiąt sześć i sześćdziesiąt pięć setnych, a układ Gappiego przyjmuje zależność spadkową, przy czym wygasa, gdyż szybsze wstęgi nieznacznie zwyżkują i kierują się do górnego ograniczenia wolniejszej opadającej wstęgi. Całość domyka opadająca E M A dwieście w układzie H jeden, która znajduje się minimalnie poniżej oporów tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt siedem. I dopiero przełamanie tej strefy oporów oraz H pięć według Camarilla przy tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt pięć punktów zanegowałoby krótkoterminowy układ korekty spadkowej i podtrzymało ostatnie wsparcie na poziomie tysiąc siedemset siedemdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt sześć. A w związku z powyższym dopiero wybicie się z konsolidacji tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt siedem tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć przyniesie wyższy czasowo impuls do konkretnych, a, zmian. Zerknijmy teraz na futures dla Dow Jonesa. Kurs znajduje się w rejonie piętnaście tysięcy osiemset czterdzieści sześć punktów i zależność jest bardzo podobna. Model Gappiego pokazuje sprzedaż, zachowanie ujemnych dynamik, E M A dwieście w układzie H jeden podtrzymuje korektę spadkową, a opór piętnaście dziewięć siedem cztery ogranicza odgórnie lokalny zakres zmian, przy czym dolne wsparcie to piętnaście siedem osiem sześć i wybicie się z tego zakresu zadecyduje o wyższym czasowo kierunku. Zerknijmy teraz na notowania futures dla DAX-a. Zakończyły one wczoraj sesję na poziomie dziewięć tysięcy osiemdziesiąt jeden punktów przy lokalnych minimach, a także ponad wsparciem dziewięć tysięcy sześćdziesiąt pięć punktów. A czarne wstęgi wyższe czasowo opadają, znajdują się ponad tymi szybszymi żółtymi, więc model Gappiego podtrzymuje układ korekty spadkowej, natomiast opór dziewięć tysięcy sto sześćdziesiąt jeden punktów blokuje kurs przed ewentualnym wzrostem i podtrzymuje zasadność krótkich pozycji. Przełamanie tego poziomu to ruch w stronę dziewięć dwa trzy siedem, także w stronę E M A dwieście w układzie H jeden, która opada. Natomiast przełamanie w dół dziewięć tysięcy sześćdziesiąt pięć punktów zbuduje w tym miejscu trigger level, a punkt spustowy zwrotny, którego brak połamania od dołu w górę spowoduje, że lokalne wsparcie zamieni się w opór i będą mogły powstać kolejne zniżki. Na sam koniec zerknijmy na F W dwadzieścia, również w układzie H jeden.
w zestawieniu do tych korekcyjnych zależności na rynkach otoczenia. Widać, że O W dwadzieścia stabilizują się przy wsparciu dwa cztery dziewięć dwa, a ponad dwa cztery siedem osiem, gdzie przebiega E M A tysiąc w układzie H jeden, czyli taka całkiem średnioterminowa średnia z wyższych interwałów czasowych. I kurs znajduje się pomiędzy E M A tysiąc a E M A dwieście, przy czym E M A dwieście opada, podtrzymując zasadność wysoko położonego oporu dwa pięć sześć dwa. Zatem wybicie się ponad wczorajsze H trzy Camarilla dwa pięćset czternaście spowoduje, że powstałby impuls w stronę dwa pięć sześć dwa, natomiast brak przełamania tego oporu, brak odwrócenia ujemnych dynamik na E M A dwieście ponownie zniesie kurs w rejon dwa tysiące pięćset punktów. Natomiast wybicie się dołem poniżej dwa czterysta dziewięćdziesiąt zaneguje opcję podbicia, spowoduje w tym miejscu opór, od którego będzie mogła postępować kolejna faza przeceny. Dziękuję za uwagę, mówił dla Państwa Michał Pietrzyca.